Serię Brawl Starsa. Nie gramy jednak w piłkę nożną, a w Brawl Starsa. Jeden meczyk gramy i resztę kończymy odcineczek. Możecie dawać pomysły, w jakie gry mógłbym jeszcze zagrać. I takie tam dalej. A wybieramy zadymiarza na przykład, a Szelką sobie zagramy. Także zaczynamy. Musimy to wygrać, bo jak nie wygramy, to będzie jeszcze jeden odcinek długi, półgodzinny, jak gramy w Brawl Stars. W dupę. Dobra, lecimy. Tu jest Barley. Tak to się mówi? Chyba tak. Ale nie wiem. O nie, o nie, dobra, dobra, dobra. Op, op. Kurde, zginąłem. Najgorzej. O nie, o nie, dobra, poradził sobie. Poczekaj na mnie, poczekaj. Będzie może na odcinku jeden specjalny gość, kim będzie Arek. Taki mój kolega. Ale to jeszcze nie wiem, czy on będzie. Dobra, szukamy. I oni teraz będą kampić. Dobra, jednak nie kampią. Dobra, widzowie, wygraliśmy. Jeszcze będzie jeden odcinek, jak gramy w Brawl Starsa. I także cześć.